Dzień dobry, Czarek Andrzejczyk. Kanał Emocje i Pieniądze to bardzo dużo różnych tematów, nie tylko dotyczące rynków kapitałowych czy tego, co dzieje się w przestrzeni ekonomicznej czy gospodarczej, ale również takich, które muszą i mają pobudzać nasze myślenie i nasze emocje. Myślę, że taki temat dzisiaj będzie w naszym odcinku, który jest specjalny, ponieważ nagrywamy go tuż po bardzo gorącym wydarzeniu na rynku e-commerce. W czwartek miniony okazało się, że tak po prostu z dnia na dzień platforma Shopee znika z Polski. A dlaczego tak się stało? Jakie może mieć to reperkusje dla całego sektora e-commerce? Będę próbował dopytywać, wypytywać i zgłębiać z Jankiem Sikorą, który trochę o rynku e-commerce wie.
Troszeczkę.
I mam nadzieję, że w naszej bądź co bądź krótkiej, ale bardzo merytorycznej i konkretnej audycji postaramy się odpowiedzieć na kilka pytań dotyczących tego zjawiska, bo to chyba takie zjawisko już można powiedzieć, ponieważ Shopee wycofało się w podobny sposób z kilku rynków już wcześniej, a teraz w bardzo błyskawiczny, fajnie to powiedziałeś przed programem, wejście smoka, wyjście smoka.
Postaramy się. To prawda. Całkowicie tak.
Po chińsku, po azjatycku wycofuje się z Polski i z dnia na dzień duża liczba ludzi traci pracę, a konkurenci i cały rynek zastanawia się, o co chodzi. No to o co chodzi? Bo chyba liczby mieli niezłe.
Znaczy wiecie, to też jest tak, że w ciągu półtora roku Shopee było w top 3 tych wszystkich marketplace'ów, nie? Czyli Allegro, Amazon i Shopee. Nie kupisz już więcej na Shopee. Czy jak to było? Na Shopee już nikt nie kupi PPP.
Już więcej nie kupi Pi.
Tak, mamy nowy jungle. I to jest niesamowite, że mimo, że w ciągu tak krótkiego czasu, no bo mało która spółka i mało który produkt, podmiot w ciągu kilkunastu miesięcy wchodzi ci na zasadzie top 5, top 3 i walczy z najlepszymi. Więc to jest niesamowite. A zniknięcie tak, wejście smoka, tak jak tak mnie sparafrazowałeś, wejście smoka i wyjście smoka. Wiemy, że potrafią się zawinąć w ciągu 24 godzin i zostawiając chyba wszystkich na lodzie trochę, nie? To jest ciekawe.
I mamy sytuację, w której, bo trzeba sobie tutaj jasno powiedzieć, że to jest duży podmiot, który zajmuje się nie tylko e-commerce'em, ale zajmuje się między innymi gamingiem.
Mhm.
Spółka właściciel, czyli CEA, notowana między innymi na rynku amerykańskim, na NYSE.
No wiemy, co się z nią stało, nie?
Tak. Obroty, z tego co sprawdziłem sobie, przepraszam, kurs akcji był na poziomie około $300 pod koniec 2021 roku. Teraz to jest
60, 50?
ledwo ponad $50. Sześciokrotny spadek. Co musi oznaczać, że inwestorzy dyskontują to i widzą, co się dzieje z tą spółką. I teraz spróbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy mogą być inne wymierne powody, dla których oni zrezygnowali z tego rynku i z innych rynków w Europie, Poza tym, który został w oficjalnym komunikacie podany, czyli że niesprzyjające okoliczności makroekonomiczne.
Znaczy właśnie, ten oficjalny komunikat. Co to znaczy? No to znaczy, że Allegro też będzie się zamykało? Czy to znaczy, że, przepraszam, Amazon jednak nie będzie na polskim rynku sprzedawał? Wiesz, no bo to jest tak, jak wszyscy wychodzą, no to wszyscy, nie? Jeżeli to jest jakieś ryzyko. Na pewno trzeba pamiętać o tym, gdzie Shopee zaczynało, co sprzedawało i jak pozyskiwało tych klientów i użytkowników, gdzie oni są mocni, nie? Więc to jest kluczowe, żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie. I tu Azja, oni po prostu zjedli tą Azję na śniadanie i robią zakupy tak, jak jest, znaczy robią zakupy, dowożą sprzedaż i dowożą zakupy. Więc to jest jedno. Natomiast najprościej jest powiedzieć, że kasa się skończyła i patrząc na to, jakie były budżety, jak działał, nie wiem, ich marketing, jakie kampanie były realizowane i kogo tak naprawdę zaciągnęli do tych kampanii, to widać było, że te budżety były ogromne. Natomiast dzięki tym budżetom, tak jak powiedziałem wcześniej, oni wjechali do tej, wiesz, no top 3 największych portali zakupowych. Natomiast dalej, pytanie jest jedno zasadnicze. Czy ktoś sprawdził, jak dużym rynkiem z perspektywy, ten helikopter view słynny, duży był polski rynek? No bo zobacz, oni wyszli tak samo z Hiszpanii, wyszli tak samo z Francji, teraz wyszli z Polski, jeszcze był jeden rynek, z którego też się wyewakuowali wcześniej.
Chyba Indie. W zeszłym roku.
Indie też w taki sposób?
Tak, tak mi się wydaje, że to były Indie.
Ale to, wiesz, to jest jakiś tam pattern, który po prostu, wiesz, to pokazuje. Nie wiem, znamy dużo firm. Zobacz, eBay jest najlepszym przykładem. Przecież eBay w 2005 albo 2006 roku wjechał na polski rynek na zupełnie innych zasadach i w zupełnie innej strategii i też trochę, wiesz, nie podołał w oparciu o to, jak Polacy robią zakupy. Natomiast eBay nigdy nie był taki duży jak Shopee. No co więcej, pamiętajmy, że Shopee mówiło o swoich danych, nie chcę ściemniać, ale to jest około, nie wiem, 11 milionów czy 10 milionów użytkowników miesięcznie. Allegro, które jest numerem 1, miało ich na poziomie 19-20, też ma spadki, więc warto zwrócić uwagę na to, co będzie z rynkiem e-commerce, no bo to nie jest tak i to jest główna myśl, z którą chciałbym cię zostawić, może zapłodnić wręcz, natomiast pytanie jest takie, co będzie z rynkiem e-commerce pod względem kosztów logistyki, transportu. Wiesz, to nie są rzeczy, które są obojętne na to wszystko, nie? W sensie musisz mieć to policzone. Być może w Shopee, w strategii Shopee zobaczyli, że te koszty ich zjedzą na śniadanie. Tak też mogło być, nie?
Patrzę na to z punktu widzenia teraz właśnie tego, co powiedziałeś i zastanawiam się, czy nie zdarzyła się sytuacja pod tytułem przyszła spółka miała określony budżet, który chciała wydać na rozwój kolejnego swojego podmiotu, kolejnej swojej filii na dużym rynku europejskim. Miała na to określony budżet, zatrudniła ludzi, a ci ludzie po prostu źle zarządzili tym budżetem. I okazało się, że w półtora roku, mimo bardzo wysokiej pozycji rynkowej, jaką udało im się osiągnąć, przepalili też bardzo dużo pieniędzy, może w sposób niewłaściwy albo taki, który wymagałby jednak korekty. I może po tych 15-16 tam miesiącach, czy z okładem trochę więcej, właściciele stwierdzili, przy tych niestabilnych okolicznościach makroekonomicznych, okej, one są, ale one są dla wszystkich.
No więc właśnie.
Przy tym stylu zarządzania nie widzimy, żeby to mogło mieć sensowną kontynuację.
Ale to powiedz mi, zmieniłbyś wtedy Włączyłbyś wtyczkę, czy zmieniłbyś zarządzanie? Ja broń Boże nie chcę powiedzieć, że Shopee było źle zarządzane, no bo po prostu nie było mnie tam w środku, nie chcę nikogo obrazić, nie?
Właśnie. Zastanawiamy się.
Ale generalnie chodzi o to, że jeżeli w coś już zainwestowałeś, znaczy wyjście w taki sposób powoduje, że budżet się skończył albo ktoś całkowicie żyje z Excela. W sensie widzi, że nie performuje, bądź jest za mało, ciach, wycinamy. I znamy takie, wiesz, takie korporacje, znamy takie firmy, które przychodzą, w co się w Excelu nie spina, puch, trzeba wszystkich od 50 w dół, mówię tutaj o kolumnach, wiesz, wyrzucić, po prostu nie performują. I tak to wygląda, nie? I to są takie rynki. Wielu konsultantów dokładnie tak działa. Natomiast mnie zastanawia inna rzecz. Jeżeli to nie performowało, nie słyszeliśmy o planie naprawczym, nie patrzyliśmy na to, co by było gdyby, nie słyszeliśmy o jakichkolwiek zmianach, tylko to cały czas była grzana ta sama strategia, czyli dałoby się wnioskować i zakładać, że ona jest spójna, to tego nagle nie wyłączasz. Ale mam inne pytanie, no bo wiesz, Shopee miało 11 milionów użytkowników, to jest dużo.
To jest bardzo dużo.
Ale też miał 60 tysięcy sprzedawców. Co z nimi? Ci ludzie, wiesz, ja nie chcę powiedzieć, że nikt ich nie przejmie, bo oczywiście, że przejmie, będą sprzedawać z jednej czy z drugiej strony. Shopee oczywiście rozpieściło też kupujących, darmowa dostawa, długie zwroty, zniżki i tak dalej, i tak dalej. Normalna strategia w pozyskiwaniu użytkownika, klienta, nie? No więc 60 tysięcy ludzi zintegrowało się, położyło jakąś... Próbuję powiedzieć, czy wyobrażasz sobie w jakiejkolwiek biznesowej relacji, że wyłączasz wtyczkę w ciągu 24 godzin, a ktoś musiał ci się zintegrować z tobą przez Baselinkera, wiesz, e-commerce jest prosty w swojej zasadzie, natomiast dalej potrzebujesz posiłkować się różnymi innymi podmiotami. I to jest nagle puch, nie macie, a ty miałeś na przykład, nie wiem, kampanię na Q1, Q2, Q3 poukładaną w taki sposób. Wiesz, nikt nie komunikował tego i my współpracowaliśmy z Shopee bardzo blisko. Nikt nie komunikował tej zmiany. No wszyscy się dowiedzieli wczoraj, nawet podobno pracownicy dowiedzieli się wczoraj o godzinie 10 czy 11, że to jest koniec zabawy, nie?
Wydaje mi się, że to jest ta ogromna różnica między taką europejską a azjatycką kulturą podchodzenia do biznesu, może również do zarządzania pewnymi procesami, do zarządzania zmianą, bo tak jak mówisz, nie było żadnych sygnałów, a wręcz przeciwnie.
Znaczy było inaczej. Na początku Q4 już były pierwsze informacje o tym, że jest zmiana zespołu i w ogóle.
Okej, ale nic nie wskazywało na to, że to może być taki totalny out z Polski w ciągu jednej czy tam dwóch dób, biorąc pod uwagę to, że w jakimś wywiadzie jeszcze pod koniec zeszłego roku country manager Shopee opowiadał o tym, jakie są plany, co mają zamiar zrobić w 2023, czyli plany były takie, rozwijamy się, jedziemy do przodu, a teraz nagle nie ma nas, tak?
Tak, dokładnie. Znaczy, dla mnie jest to...
Czyli azjatyckie podejście?
No, wiesz co? Współpracujemy cały czas z AliExpress, współpracujemy też z tym...
Kolejny azjatycki duży podmiot.
Ale on, wiesz, on cały czas funkcjonuje, rynek się zmienił. Zobacz, że na samym początku przecież całkowicie rynek był dziurawy. Mówię tutaj o sposobie zamawiania tych produktów. I to nie jest żadna tajemnica, że to przychodziło jako gifty, cło nie było naliczane na te produkty i tak dalej, i tak dalej. I mimo wszystko ludzie zostali, kupują, czy mniej, czy więcej, to rzeczywiście możemy pokazać o liczbach, ale są i oni nie wyszli w taki sposób. Shopee było w top 3, nie? Miało naprawdę dużo, dużo tych użytkowników. Ja myślę, że po prostu skończyła się kasa. Tak to wygląda. W sensie, być może jestem w błędzie, nie wiem, czy się kiedykolwiek dowiemy tego. Natomiast Sposób wyłączenia biznesu, to nawet nie, biura tak nie wyłączasz, nie? To Lehman Brothers tak wychodziło tylko dlatego, że się kasa skończyła. No pamiętamy, to 2006-2007 rok, nie? Wielki kryzys.
Ósmy.
Ósmy, przepraszam. Nie? To dokładnie wyglądało, że nagle bum, dziękujemy, zabierzcie swoje rzeczy. To tak mniej więcej wygląda.
No i mamy teraz sytuację, w której iluś set pracowników, duża liczba użytkowników, którzy w jakiś sposób już się przywiązali do platformy, może polubili tą platformę, powiedzmy to z punktu widzenia konsumenta. Duża ilość sprzedawców, którzy też musieli określoną ilość energii, towaru, pieniędzy włożyć w to, żeby tam to działało.
Włożyć to, no.
I tego wszystkiego nie ma. Są jakieś komunikaty, które mówią o tym, że oczywiście te przesyłki już, które są w trakcie, tak, to wszystko będzie zrealizowane, nie ma się co martwić.
Że dojdą, czy coś tam, tak, że obsługa zwrotów, ale powiedz mi, obsługa zwrotów.
Ale już nic nie możesz sprzedać ani kupić od dziś.
No tak, no to masz, wiesz, wracamy do tego.
Powiedzmy.
Teraz będzie ciekawa rzecz, no bo zobacz, konkurencja jest zdrowa, w sensie Shopee przez te 12, 17 miesięcy łącznie, liczę 20, 21, we wrześniu chyba jak się pojawili, namieszało na rynku, w sensie widzimy, co zrobiło Allegro, widzimy, jak ci sprzedawcy, którzy byli na Allegro, również zaczęli sprzedawać na tym Shopee. My widzieliśmy, z jakimi markami, na przykład Lewiatan, który jako jeden z pierwszych pojawił się na Shopee i sprzedawał swoje produkty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc to było naprawdę zdrowe i fajne. Teraz pytanie, co będzie, tylko nie z punktu widzenia, że teraz widać było po wzroście cen akcji, przecież o kilka procent poszedł w ciągu 12 godzin, 24, ja nie pamiętam dokładnie liczb, ale o kilka miliardów do góry wycena poszła, nie Boże, miliardów, sorry, o kilka procent wycena poszła do góry. Tylko dlatego, że Shopee powiedział, że wychodzi z rynku, więc to był jakiś znaczący gracz na polskim rynku. Natomiast zastanówmy się, co będzie dalej z całym rynkiem e-commerce, no bo wiesz, tak naprawdę strategii sprzedaży jest kilka, to znaczy albo, przepraszam bardzo, budujesz swoją markę i robisz ją samodzielnie, ale każda duża marka, nawet RTV, EuroGD czy Ole Ole, sprzedaje również na tych wszystkich marketplace'ach. I oni tam są, bo to jest element naszego, nazwijmy to, jestestwa. My Polacy to lubimy, my tam kupujemy i na tym samo wyrosło Allegro, tak samo wyrósł Amazon, bo to jest po prostu najszybsze, najprzyjemniejsze, najfajniejsze, jest po prostu największe, ma największe budżety reklamowe i po prostu zamknęło cały rynek w jednej małej bańce. I teraz, czy to oznacza, że rynek e-commerce się kurczy? No nie, no bo on będzie miał w 2028 roku około 200 miliardów. Mówię o samej Polsce, nie? Więc on się nie kurczy, ale czy koszt obsługi będzie większy, mniejszy, to znaczy, że marżowość będzie niższa, to jest bardzo ważne. I najważniejsze, mało kto robił te badania, my jesteśmy świeżo po tych badaniach. Czy wierzysz, że to, co kiedyś było normą, że tanie produkty są w internecie, możesz znaleźć teraz tańsze w sklepie za rogiem?
No właśnie. I patrząc teraz jeszcze na te podstawy czy fundamenty tego, co się tutaj wydarzyło i jakieś takie racjonalne też przesłanki, to powiedziałeś o tym, że pieniądze prawdopodobnie się skończyły i jest to jeden z prawdopodobnych scenariuszy, choć oczywiście prawdy pewnie pełnej się nie dowiemy nigdy, jak to bywa w tego typu sytuacjach.
Tak to wygląda.
Natomiast czy myślisz, że to może mieć jeszcze związek z jakimiś innymi potknięciami czy niepowodzeniami spółki, dużej spółki matki, właściciela Shopee?
Wiesz co, to są plotki i to jest...
Wiem, ale fajnie powiedzieć o plotkach, które mogą podsycić myślenie na przykład inwestorów o tamtych rejonach świata, czy o spółkach, które tam działają, bo oni są dalej mocno obecni na rynku azjatyckim, więc również w sektorze rozrywki, w sektorze gamingowym.
Znaczy to jest bardzo ważne, jest to, co powiedziałeś na samym początku, nie? Że spółka matka to jest spółka, która tak naprawdę wywodzi się z rynku gamingowego, czyli ma tam te swoje aplikacje. Wrzucimy w komentarzu link do tych artykułów, o których rozmawialiśmy, więc tak, żebyście mogli sobie przeczytać.
Tak.
Natomiast wyszła bardzo ładna, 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 niefajna rzecz, że spółka gamingowa, która była w Indiach, która jest właśnie chińska, ona została zbanowana na największym swoim rynku, więc koszty momentalnie wzrosły, a przychody zostały wyzerowane. No ban jest jednoznaczny. I to było w grudniu 2022 roku, więc dopiero co. I to spowodowało to ogromne cięcie tych wszystkich kosztów i wychodzenie chyba szukania powietrza w tym biznesie. I to jest jedna z tych plotek, że tak naprawdę ta spółka matka po prostu, wiesz, no, musiała ciąć i się ratować, żeby nie być pod wodą. Nie dowiemy się, jak to było, no bo nikt nam tego nie powie, więc zobaczymy za chwilę. Niemniej jednak budżety, które były realizowane, nawet z moich znajomych, którzy tam pracowali, ale również naszych partnerów biznesowych, z którymi rozmawialiśmy, były olbrzymie. No słuchaj, przepraszam bardzo, ale jak nawet Ronaldo, Cristiano Ronaldo grał w reklamie Shopee w Portugalii czy w Hiszpanii, czy w Azji, w sensie, wiesz, no to też można gdzieś tam wrócić i poszukać, ale to tak wyglądało. No musisz mieć ogrom budżetów, jeżeli zaprzągasz do roboty takie gwiazdy, nie? No w sensie
I w Polsce chyba mieliśmy podobną sytuację, bo nie musimy wymieniać, ale wszyscy, którzy nawet mimochodem widzieli te reklamy w telewizorze albo słyszeli je gdzieś w radiu czy w internecie pop-upy im wyskakiwały, to wiedzieli, kto tam występował i łatwo można sobie wyobrazić, że w ciągu kilkunastu miesięcy, żeby zatrudnić tylu celebrytów oraz żeby z takim rozmachem wykonać kampanię, to musisz na marketing przeznaczyć miliony złotych.
ogromne pieniądze.
Co oznacza, że to jest duża pozycja w budżecie.
Dokładnie tak.
Kolejna pozycja w budżecie, płace, jak zawsze duża pozycja. Tutaj prawdopodobnie tak.
Fenomenalne biuro, benefity, budżety i tak, boże, bonusy. To jest, ale słuchaj, to jest, jeżeli ktoś ma dalej, tylko ten helikopter view jest ogromnie ważny z punktu widzenia ekspansji zagranicznej, międzynarodowej. To w Excelu dalej jest twoim peanutem. W sensie to może... Pamiętajmy, że to nie był startup, tylko tam się musiał też, przepraszam za język, hajs zgadzać. Więc jeżeli coś nie performowało, jeżeli były przychody, bo były i były te wszystkie koszt pozyskania przychodu, bo tak to się fachowo nazywa, był zbyt duży, to ten rynek został wycięty. Pytanie, czemu nie było planu naprawczego, a może plan był taki, o czym się nie dowiemy. Tak też Azja funkcjonuje, blisko jesteśmy. Funkcjonuje na zasadzie do 12 mamy czas, jak wyjdzie, to nie, to zamykamy. Tak też mogło być. Tylko zobacz, my jesteśmy, i to jest niesamowite, my jesteśmy niesamowici, jeżeli chodzi o domniemywanie, co by mogło być gdyby, nie?
Jesteśmy tym świetni, to prawda.
Po prostu my potrafimy, nawet czy z reprezentacją Polski w Katarze, nie?
Tak, tak.
My jesteśmy w liczeniu po, przed, w trakcie, to jesteśmy po prostu, wiesz, no mistrzostwo świata. Natomiast, żeby się zastanowić, co teraz z tym będzie, albo gdzie jest przestrzeń dla tych, czy jest przestrzeń na nowy marketplace w Polsce. No Allegro jest po prostu hegemonem, nie? To jest... Nie mówię, że należy konkurować, chociaż konkurencja jest zdrowa, natomiast czy jest przestrzeń na nowy marketplace, a może cofniemy się trochę, jeżeli chodzi o sposób robienia zakupów, to jest niesamowite. I tu powinien się pochylić Shopee, okej, było, nie, psy szczekają, karawana jedzie dalej, nie?
Psy szczekają, karawana jedzie dalej, a my teraz zastanówmy się przez chwilę, Janek, jeśli możemy, a możemy, <laughs> nad tym, co właśnie wydarzy się na naszym ciekawym bądź co bądź rynku e-commerce, który jak wiemy dostał mocnego kopniaka podczas pandemii, jak cały sektor e-commerce na świecie.
Nie wiem, czy wiesz, tu wejdę ci w słowo, ale czy wiesz, że w grudniu dogoniliśmy, pamiętasz boom podczas pandemii zakupów internetowych?
Tak.
Czy wiesz, że w grudniu dogoniliśmy dokładnie ten sam pik? Zrobiliśmy tyle samo zamówień.
Czyli przed świętami z ubiegłego już roku.
Znaczy, traktujmy to na zasadzie tak, miesiąc temu, nie? Ale chodzi o to, że dogoniliśmy ten wielki boom, pamiętasz te wszystkie długie zamówienia, tych wszystkich kurierów, wszyscy byliśmy w takim szoku, a ten grudzień przeszedł koło nas jakoś tak niepostrzeżenie, on po prostu był.
Tak.
A to było dokładnie ta sama jazda, jaka była w marcu 2020.
Czyli to pokazuje, że potencjał tego rynku jest wciąż wysoki, mimo że wielu ekspertów, którzy również analizują i komentują sytuację Shopee, mówi, że te zewnętrzne okoliczności będą niesprzyjające dla sektora e-commerce, no bo wiemy, jaka jest polityka monetarna na świecie, że rosną stopy procentowe, że maleją oszczędności ludzi, że siła nabywcza pensji jest mniejsza, więc będą mniej kupować, konsument będzie się ograniczał.
Jest ogromny.
Czy to powoduje, że takie platformy jak Shopee cierpią przez to na przykład, to się może dokładać jako jeden z czynników do tego, że rezygnują z działalności?
Jak najbardziej tak.
I co w sytuacji, w której taki duży gracz wychodzi, robi taką wyrwę i teraz, tak jak powiedziałeś, czy jest miejsce na jakieś inne platformy, czy zgarną to i podzielą między siebie Amazon, AliExpress, Erli, nie wiem kto tam jeszcze jest, parę tych platform.
Jest kilka...
Czy to będzie taka sytuacja, która po prostu się rozegra w dłuższym terminie?
Myślę, że rozegra się w dłuższym terminie, natomiast bardzo ważne jest to, żeby mieć świadomość, że nie tylko Shopee miał mniejszą ilość użytkowników w grudniu, ale wszystkie platformy. Po ostatnim raporcie, nie pamiętam jak on się nazywa, również go umieścimy, dane aktualne mówiły o tym, że w listopadzie wejść na Allegro było na poziomie 21 milionów, a w grudniu, a w tym samym czasie, a więc pewnie chodzi o te pierwsze 3 tygodnie grudnia, było na poziomie 19 czy 18.
Mhm.
Wiesz, i to pokazuje ten spadek, że on był. I teraz należy się zastanowić, czy my nie mamy pieniędzy jako społeczeństwo. Wiesz, o inflacji się rozmawia, dlatego że jest chodliwa, ale jak zapytasz kogoś, skąd się bierze inflacja i czy ty ją czujesz, no to jej nie rozumiesz. Nie? My analizujemy dane praktycznie szybciej niż GUS je publikuje i wiemy, jaka jest dokładnie wartość inflacji na początku kolejnego miesiąca, nie w połowie, więc widzimy, jak to wygląda.
Publikuję.
Kwestią jest to, że naprawdę rzeczy zdrożały i my się zastanawiamy mocno, co w budżecie domowym. Nie mówię o takich FMCG, ale o kurtkach, o modzie, o wszystkich rzeczach, które są, nie chcę tego nazwać dobrym luksusowym, ale takim, jak masz kurtkę, to nie kupisz drugiej, nie? W sensie ale to nazwijmy to, nie? W sensie to jest ten moment. I teraz, czy e-commerce i ten quick commerce, który się strasznie szybko rozwijał, on zostanie na tym samym poziomie? No nie. I to nawet raporty za 2021 rok, ja nie zapomnę tego, jak Prezes InPostu, nie, Rafał Brzoska, opublikował, że nie spodziewają się takich wzrostów na kolejne 3 lata, które były podczas pandemii, tylko wyłącznie dlatego, że będą takie, a nie inne czynniki zewnętrzne, ale również wewnętrzne w naszym kraju. Więc to jest raz. A dwa, bardzo ważne i to jest kluczowe, my naprawdę mieliśmy zachłyśnięcie się konsumpcjonizmem, które też wyhamowuje. Naprawdę to nie jest tak, że potrzebuje. Konsumpcjonizm napędza gospodarkę, on nie jest dobry, ten slow fashion, slow food i to wszystko się pojawiło i my to też widzimy. Moda i odzież, która mimo że rośnie, to jest traktowana jako element no, dobra luksusowego, nie?
No właśnie, wygłodniali konsumenci, którzy w trakcie pandemii kupowali, dużo kupowali.
Mhm.
Sektor e-commerce rósł na całym świecie, nie tylko w Polsce, ale w Polsce rósł bardzo, szczególnie w poszczególnych segmentach typu beauty, moda i tak dalej.
On dalej będzie rósł, żeby nie było.
Natomiast mamy sytuację, w której duży gracz się wycofał. Czynniki ekonomiczne, już teraz nie będziemy w to wchodzić, bo każdy może mieć swoją interpretację tych rzeczy, ale są niestabilne, czyli nie wiemy, co się może wydarzyć w ciągu pół roku, roku na rynkach światowych, z ceną dolara, z ceną różnych materiałów czy kruszców, surowców, które mają wpływ na różne sektory.
Znaczy, no wyobraź sobie, że nagle będzie granica będzie zamknięta, nie? Po prostu nie masz...
Albo na przykład, tak?
Tak? I to jest po prostu prosta rzecz.
I konsument będzie w oczywisty sposób bardziej ostrożny i będzie się bał wydawać pieniądze tak, jak wydawał kiedyś, bo naokoło słyszy, że nie można.
No, że nie można, dwa, czy jednak zastanowił się, czy zabezpieczył się na jakiekolwiek inne ewentualności. O to strasznie zaczęliśmy straszyć wszystkich, nie? W sensie ciemno się zrobiło.
Tak, zrobiło się ciemno. Myślę, że my dwaj akurat mamy raczej pozytywną energię, więc na pewno nie będziemy kończyć tym negatywnym przekazem.
<laughs> To prawda.
Natomiast warto spojrzeć na tą sytuację z kilku perspektyw. Pierwsza perspektywa jest na pewno taka negatywna, że pewne rzeczy idą w dół i trzeba to zaakceptować.
Znaczy bardzo ważna jest... No tak, ale też zastanowić się, bo zobacz, mam takiego świetnego znajomego, który podczas ostatniej naszej rozmowy zacytował Ayrtona Sennę, który powiedział wprost, jak pięknie świeci pogoda, i to jest dla całego biznesu, jak jest ładnie i jest naprawdę słonecznie, to nie ma opcji, żebyś podczas jednego okrążenia wyprzedził 5-10 samochodów. Nie? Gdy spadnie deszcz, kiedy warunki na drodze, w sensie mówię tutaj dokładnie tak, zastanów się, jak twój biznes może być konkurencyjny tak, że dokładnie tak, więc tam, gdzie inni zwalniają, redukują, cofają się, to jest moment, jeżeli masz kapitał, nie boisz się ryzyka, jesteś w stanie wyprzedzić te 5-7 bolidów w ciągu jednego okrążenia.
Możesz zyskać przewagę. W kryzysowych czasach. Bardzo dobrze, dlatego cieszę się, że to powiedziałeś, bo teraz zapytam cię jeszcze raz. Czy to, że Shopee się wycofało i branża odnotowała to natychmiast, będzie szansą dla innych i czy oni teraz szybciutko podzielą się tym kawałkiem tortu, który został?
Rynek nie lubi pustki, nie? Ale ja uważam, że to jest bardzo dobry moment dla polskiego przedsiębiorcy.
Nie lubi pustki, no i co?
Co więcej, pamiętaj, że nasz rynek e-commerce dalej w Europie rośnie najszybciej.
Mhm.
To jest dalej jeden z najszybciej rosnących i najnowocześniejszych rynków, tak? Który już zakrywał quick commerce, czyli tą taką, wiesz, chcę, kupuję teraz przez internet i mam. I my jako jedyni potrafimy dowieść, znaczy potrafimy dowieść, no robimy to często na miarę, że tak powiem, standardu, że potrafimy dowieść tego samego dnia albo next day delivery jest takim standardem, gdzie nawet w Wielkiej Brytanii musisz czekać 4-5 dni.
Wiesz, który ma znacznie większy rynek e-commerce i jest on bardziej nie tyle chłonny, ale jest dojrzały, nie? I to powoduje, gdzie my jesteśmy. Oczywiście największą niewiadomą są koszty zamieszania, o których się zapomina i niestety nikt się nie mówi. A to jest, gdzie jest ten towar, jak on będzie jechał, skąd będzie jechał, kto go dowiezie, koszt pracownika i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to jest bardzo ważne, żeby się zastanowić. No dronów nie mamy, nie? No Kalifornia cała chodzi w tych robopsach, czy nawet dronach i to testują. No my tego nie mamy, nie? Koszt energii też również jest tu znaczący. Tylko tak jak powiedziałem, to jest dobry moment, żeby się szybko zastanowić i przyspieszyć kolejny bieg, redukcja, jakkolwiek. Wiesz, Mount Everest też zbudowasz tylko dlatego, że albo była piękna pogoda, ale czasem jak strasznie wieje, to cofasz się do niższej bazy, żeby zaatakować szczyt za chwilę. Więc może to jest dobry moment, żeby się przegrupować. Shopee spróbował, pokazał, że można. To są też bardzo ważne elementy związane z samym marketingiem, bo jakkolwiek źle by to nie zabrzmiało, to reklamy, które są denne, sorry, pokazały, jak bardzo potrafią szybko i łatwo zostać w pamięci. Jak my, wiesz, rozpoznajemy ten brand, to co mamy z tą marką. Więc to pokazuje, mieliśmy dobrą, dobrą lekcję marketingu, czy przedsiębiorczości to może nie, ale mieliśmy naprawdę use case, który pokazuje, jak nie z niczego, ale jednak Shopee było z niczego. W sensie jak ktoś był bardziej branżowy, to wiedział, jak nie, to myślał, że to jest jakiś nowy portal.
Tutaj u nas trochę from the scratch się budowali.
Prawda? Ale momentalnie boom i w ciągu 12, jak się nie da. Czy rentownie, czy nie, to jest inna kwestia w ogóle, wiesz, do policzenia. Ale zobacz, że w ciągu kilkunastu miesięcy jesteś w stanie z odpowiednim budżetem zrobić wszystko. Masz przykład? Masz.
Mam. I myślę, że ten przykład, aż potrząsłem mikrofonem z wrażenia, ten przykład będzie i powinien być omawiany na różnych kierunkach, gdzie uczy się marketingu, w szkołach biznesu, w szkołach marketingu, jako przykład tego, jak można szybko zrobić brand na rynku, a później bardzo szybciutko z niego wyjść.
Dokładnie tak. Wejście smoka, wyjście smoka. Ja myślę, że to naprawdę na tytuł tego odcinka, bo to tak trochę wygląda, w sensie trochę się wpycham, ale po prostu to naprawdę pokazuje, że mimo pieniędzy niekoniecznie, wiesz, oprócz pieniędzy musisz mieć też szczęście, nie? A tu chyba trochę tego też zabrakło.
I ponieważ zacytowałeś Ayrtona Sennę, ja na koniec pozwolę sobie skontrować i zacytuję postać nieco bardziej historyczną. Winston Churchill powiedział kiedyś, że jestem optymistą, bo jakakolwiek inna postawa wydaje mi się do niczego niepotrzebna. Więc <laughs> optymistą takim jak ty jesteś, życzę każdemu, żeby był.
A
Dziękuję za dziś. Janek Sikora był gościem kanału Emocje i Pieniądze.
ja również bardzo dziękuję.
Myślę, że całkiem zgrabnie i sensownie udało nam się porozmawiać o tym case'ie Shopee, który pewnie jeszcze nie raz będzie dyskutowany, nie tylko u nas na kanale. Dziękuję uprzejmie, subskrybujcie, jeśli podoba wam się to, co robimy, oraz zachęcam do zamieszczania w komentarzach swoich opinii na temat Shopee. Może byliście fanami Shopee i rozpaczacie teraz, że Shopee już nie będzie. Czarek Andrzejczyk, bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dziękuję bardzo.